Ja sądzę, że dlatego wzbudzę może zainteresowanie, ponieważ już mam te swoje określone lata. Może to jest takie nietypowe w naszym środowisku, że ktoś mający osiemdziesiąt pięć plus, prawda, przyjeżdża i będzie grał. No i poza tym jest to film, który też zrobił mi dużo popularności, ale film o starości, film o przemijaniu polecam, dlatego że jest pokazywany, wydaje mi się, że nie mamy dość dużo, bo mamy prawie dziesięć milionów osób starszych u nas w kraju, to jest jedna trzecia i warto by w jakiś sposób wiedzieć o tym naszym pokoleniu, ale wiedzieć prawdę, jakie ono jest faktycznie, jaka ta starość wygląda. I to jest film, który polecam, film bez botoksu, prawda, pokazujący, jakie są różne relacje. Ja pracuję z seniorami, proszę pana, więcej jak ćwierć wieku. W związku z tym obserwuję, bo ja bezpośrednio pracuję z seniorami. Obserwuję ich relacje w rodzinach, ich relacje między sobą, ich, prawda, życie codzienne, bo nie tylko na zabawach, bo rozmawiam z wieloma osobami. I jest to taka sprawa, że w filmie w jakiś tam sposób nawet sama nabrałam dystansu do wielu spraw takich bardzo osobistych u siebie, prawda, bo obserwując innych jestem bardziej ostrożna, pokazując, że najbardziej można liczyć na siebie, żeby się nie zawieść.
Powiedziała pani, że jest to film o przemijaniu, no ale też o dużej energii. Skąd się bierze taką energię w tym?
No bo dlatego, że pani Karol, my nie jesteśmy wszyscy jednakowi, prawda? Niektórzy mają czterdzieści lat, już siedzą na fotelu pod oknem, a niektórzy, prawda, tak jak w moim przypadku, zresztą bardzo dużo znam takich osób, którzy jeżdżą na rolkach, prawda, na rowerze, cały czas są aktywni, bo dlatego, żeby zachować jakąś sprawność, musimy być aktywni. Dlatego, że jeżeli się rodzimy, przychodzimy na świat, to przecież mamy, mamy cały potencjał, my jesteśmy młodzi, mamy, prawda, energię, mamy. Jeżeli nie będziemy tej energii w jakiś sposób szanowali i trenowali, no to przecież wiadomo, że, że na starość zanika. Zanikają mięśnie, zanika nasza sprawność, zanika nasza siła, nasza witalność, prawda? No i po prostu wtedy faktycznie możemy popaść w różne choroby, różne stresy, prawda, demencje, Alzheimery i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli będziemy prowadzić normalny tryb życia, nie myśląc o tym, że już, prawda, w tym wieku to już nic nie wypada, tylko wypada siedzieć, no to wtedy siedź, prawda, jak ta pelargonia w oknie. No.
Trwa projekcja filmu, jest publiczność, ale jeszcze dzisiaj pani dla nas dzisiaj zagra.
Gram o dwudziestej pierwszej, o dwudziestej pierwszej jest Tyler Disco.
Możemy uchylić.
Mamy chyba tutaj, nie wiem, czy w namiocie, czy gdzieś, zapraszam serdecznie.
Co w repertuarze? Może pani zdradzić?
I w repertuarze na pewno, na pewno to będą lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, dużo muzyki latynoskiej, no taka do tańczenia, prawda. No zobaczymy, dlatego że jaki parkiet, jaki parkiet, czy to będzie parkiet młodzieżowy, czy to będzie parkiet taki mieszany, pokoleniowy. Pierwszy raz jesteśmy tutaj na tego rodzaju imprezie. To nie są łatwe imprezy, prawda, tego typu. No zobaczymy. Mam nadzieję, że zresztą na naszych dyskotekach bawią się bardzo dobrze. Zobaczymy. Poza tym w Warszawie się bawią, więc nie znam, nie znam waszych gustów i waszych wymagań, co wy tutaj tańczycie. Także to jest po prostu, wydaje mi się, że nie będę starała się jakoś to obserwować, ale mam nadzieję, że to są klasyczne melodie, prawda? Takie, które dla wszystkich są przyjazne i pogodne. Ważne, żeby był ruch, dynamika, ekspresja, no i już, energia.